Można starać się o odszkodowanie za szkodę na zdrowiu w wyniku wypadku w pracy. Jeżeli pracodawca nie zapewnił odpowiedniego treningu klientowi lub pracodawca nie zapewnił właściwej odzieży ochronnej, tak jak na przykład obuwia czy okularów ochronnych. Także bardzo często klienci, pomimo że myślą, że wypadek był tylko nieszczęśliwym wypadkiem, nie zawsze jest to prawdziwe, bo na przykład jeżeli klient miał wypadek, gdzie opiłek z drewna wpada do oka i klient nie ma okularów odpowiednich, to wtedy to pozwala na to, żeby starać się o odszkodowanie od pracodawcy.